Trzecia niedziela wielkanocna. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich z drugiego rozdziału jest fragmentem mowy, którą Piotr wygłosił w dniu zesłania Ducha Świętego do swoich rodaków. Mówi w niej o Jezusie, którego Bóg wskrzesił. Ale nie tylko mówi o Jezusie, mówi, że Jezus był przepowiedziany przez proroków, był przepowiedziany w psalmie, był przepowiedziany przez Pismo Święte. Bardzo ciekawa jest ta lektura Piotra, bo ona sugeruje jedną sprawę. Czekaliśmy na Mesjasza. Stary Testament zapowiadał Mesjasza. Proszę bardzo, Mesjasz przyszedł. On jest tym, o którym mówi Biblia. Ktoś powie, ale jaki argument, że On jest tym, o którym mówi Biblia? Skąd my mamy wiedzieć, że On jest na pewno takim? Trochę trzeba tu się odnieść do matematyki. Kiedy mamy jakieś zadanie z niewiadomą, to wystarczy, kiedy się w tą niewiadomą wstawi liczbę taką, jaka powinna być, to potem widzimy, że nam to pasuje, że rzeczywiście jak mamy 2 plus x równa się 4, to ten x będzie po prostu 2. Oczywiście mogą być inne jakieś kombinacje. Można kombinować w taki czy inny sposób, ale przecież najprostsze rozwiązania są nieraz najbardziej skuteczne. Problem z Jezusem jest taki, że naprawdę On jest niewiadomą, która przez to, że stała się wiadomą, rozwiązuje bardzo wiele problemów. Czytając Stary Testament w kluczu właśnie Jezusa Chrystusa, jako tego zapowiedzianego Mesjasza, to widzimy, jak bardzo wiele tekstów pasuje do Niego, jak bardzo wiele tekstów zgrywa się po prostu z tym, co się stało w życiu Jezusa, w Jego śmierci i również w zmartwychwstaniu. On jest kluczem do rozwiązania całego Pisma Świętego. On jest kluczem również do rozwiązania życia, kluczem do rozwiązania tego, co jest naszymi niewiadomymi. Psalm 16, który recytujemy, modlimy, którym się modlimy, mówi o tym, że Bóg rzeczywiście będzie troszczył się i nie pozwoli, żeby moja dusza uległa skażeniu, żebym ja został zapomniany, nie dopuści, żebym pozostał w grobie. Ale tak sobie myślę, że kiedy czytam ostatnią strofę, Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię radości przy Tobie i wieczne szczęście po Twojej prawicy, to mam takie wrażenie, jakby ten psalm napisał ktoś, kto bardzo kocha Pana Boga, komu bardzo zależy na tym, żeby blisko Pana Boga być. Nie da się być szczęśliwym przy kimś, jeśli go nie kochasz. Nie da się mówić o rozkoszach w obecności kogoś, jeżeli ta osoba nie jest ci bliska.
Problemem nie jest to, czy my po śmierci będziemy w czyśćcu, czy będziemy w piekle, czy będziemy w niebie. Oczywiście to jest mega ważny problem. Ale sprawa jest taka, czy ja kocham już Boga. Bo jeżeli ja mam całą wieczność przebywać z Bogiem, no to może ja się zanudzę, umęczę. Jedną z najpiękniejszych rzeczy w życiu jest odkryć miłość Boga, szukać tej miłości, chcieć się w Panu Bogu zakochać, bo to będzie cała nasza przyszłość. Jak męczące musi być bycie blisko Pana Boga dla kogoś, kto Boga nie kocha. Najważniejsze zadanie, można by powiedzieć, życiowe, oprócz tego, żeby przeżyć to życie, to jest wejść w taką relację z Bogiem, w taką relację bliskości, przyjaźni, miłości, żeby śmierć była dla nas naprawdę pięknym startem w wieczność, pięknym startem do spotkania z osobą, która jest najbardziej kochającą i najbardziej, najbardziej fantastyczną. Święty Piotr w pierwszym swoim liście, a w drugim czytaniu, które przypada na trzecią niedzielę wielkanocną, opowiada o przepięknej miłości Bożej, że Bóg nas wykupił nas, czyli zapłacił za nas pewną cenę. Tą ceną jest krew Jego Syna. Wykupił nas nie czymś przemijającym srebrem lub złotem, ale drogocenną krwią Chrystusa jako baranka. Proszę popatrzeć, jaka tu jest niesamowita logika. Jeżeli ktoś za ciebie płaci pieniądze, to nie tylko, że cię kocha, nie tylko, że mu zależy na tobie, ale znaczy też to, jak wielką musisz być wartością, skoro tak wiele zapłacił. Jeśli płacisz za chleb 5 zł, okej, on jest warty 5 zł, a jeżeli płacisz za chleb 1 000 000 złotych, to mówisz albo była inflacja, albo może coś jest w tym chlebie. Skoro Bóg zapłacił tak wielką cenę, jaką jest cena krwi Jego Syna, to znaczy, że my musimy być bardzo wielcy, musimy być niesamowicie wartościowi. Jedną ze spraw, absolutnie jestem przekonany w życiu, do której żeśmy ciągle nie dorośli, to jest właśnie sprawa wartości człowieka. Że my myślimy naprawdę, że budynek jest bardziej wartościowy niż człowiek. Myślimy, że złoto jest bardziej wartościowe niż człowiek, a Chrystus pokazuje przez swoją śmierć, jesteś dla mnie wartością, jesteś drogi w moich oczach, tak jak mówi prorok Izajasz, nabrałaś wartości, ja cię miłuję. My jak małe dziecko, które ma może roczek, nie wie, co to jest pieniądz, bierzemy ten pieniądz, targamy, wrzuca może do ognia, w domu się dziwią, co on z tym pieniążkiem robi, czy z tą dziesiątką, dwudziestką, co on robi. Ono nie zna dziecko wartości. Ale jak ono tylko podrośnie, będzie miało 3-4 latka, no to on już zakuma, o co chodzi, będzie babciu, masz już emeryturę, dziadku, daj dychę, bo on już wie, co to jest wartość pieniądza i do końca życia będzie wiedział. My jesteśmy jak takie małe dzieci w wierze, które mają 6 miesięcy, może roczek i tak słyszymy, kiedy Bóg o nas mówi, jesteś wartością, jesteś drogi w moich oczach, jesteś naprawdę cenny, ale my tego nie dorozumiemy, targamy, może nie pieniądze, ale targamy siebie, niszczymy jeden drugiego, myślimy, że to jest niewartość, że to jest rzecz, która jest jakoś mało wartościowa. Jesteś wartością. To czytanie mówi mocno, jesteś wartością, bo Bóg za ciebie bardzo wiele zapłacił.
Naprawdę bardzo wiele. Jeszcze święty Paweł w liście do Rzymian w 5 rozdziale powie, że Bóg umarł za nas wtedy, kiedy byliśmy grzesznikami. Nie wtedy, jak odnosisz super sukcesy, nie wtedy, jak jesteś wspaniałym człowiekiem, którego wszyscy chwalą, ale wtedy, kiedy czujesz się zerem, wtedy, kiedy wydaje ci się, że zmarnowałeś życie, wtedy, kiedy wydaje ci się, że po co ja żyję, Bóg mówi do ciebie: nie, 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 nie. Jesteś drogi. Jesteś drogi w moich oczach. Ja cię miłuję, bo zapłaciłem za ciebie bardzo wiele. Zapłaciłem za ciebie bardzo wiele. Uwierz w to, dorośnij do tego, że jesteś wartością. Gdybyśmy my odkryli swoją wartość, nie mielibyśmy naprawdę połowy kłopotów i problemów w życiu. Ludzie nie dlatego popełniają samobójstwa, że nie chcą żyć, bo przecież życie jest piękne. Ludzie nie chcą żyć byle jak. Nie chcą żyć w takim poczuciu bycia szmatą, nikim, niecenionym, odrzucanym, pogardzanym, traktowanym w taki czy w inny sposób. Nie chcą. Człowiek się po prostu broni nie tyle przed śmiercią, co broni się przed byciem zerem, przed byciem nikim, przed byciem robakiem, przed byciem pogardzanym. Święty Piotr powie, jesteś wartością, bo Bóg za ciebie naprawdę zapłacił bardzo wiele. Ewangelia o uczniach z Emaus opowiada, jeszcze raz wróćmy do motywu Pisma Świętego, opowiada o tym, że oni nie rozumieli całej tej sytuacji. Spodziewali się, że Mesjasz miał wyzwolić Izraela, ale nie rozumieli właśnie tego, co się stało, dlatego że, jak mówi Jezus, o jak nieskore są do wierzenia wasze serca we wszystko, co napisali prorocy. O nierozumni. Używa dwóch określeń, że zachowujcie się jak ktoś, kto nie myśli, i zachowujcie się jak ktoś, kto jest strasznie taki wolny, flegmatyczny, który zanim on zrozumie, o co chodzi, to po prostu to już po prostu zapomniał. Gdybyście czytali Pisma, gdybyście myśleli nad tymi pismami, to byście nie mieli takich problemów, jak macie. Wy jesteście, czujecie się po prostu rozczarowani, myślicie, że stało się coś wielkiego, bo stało się, ale nie rozumiecie, bo źle czytacie Pisma. To, co jeden z moich kolegów, również biblista, bardzo często powtarza słowa: czytaj Biblię, a unikniesz w życiu rozczarowań. Czytaj Biblię, a unikniesz w życiu rozczarowań. Słowo, słowo, jeszcze raz słowo. I kiedy mówimy o niedzieli biblijnej, kiedy mówimy o tygodniu biblijnym, kiedy mówimy o narodowym czytaniu Pisma Świętego, kiedy mówimy w ogóle o Słowie Bożym, bo przecież ono jest każdego dnia, jeszcze raz warto sobie powiedzieć, wróćmy do Pisma Świętego. Zaczynajmy go słuchać częściej. Zaczynajmy go czytać, naprawdę czytać. Proszę was, nie tylko słuchajcie to, co ja mówię, ale czytajcie te fragmenty Pisma Świętego, które są przepisane, które są na dany dzień. Czytajmy to słowo, rozważajmy, zastanawiajmy się, a wtedy dużo więcej zrozumiemy, a wtedy dużo łatwiej rozpoznamy Chrystusa nie tylko przy łamaniu chleba, ale rozpoznamy go również w tak trudnych wydarzeniach, jakim trudnym wydarzeniem może być krzyż. Nie tylko nasz, ale też krzyże, które spotykamy przecież w naszym życiu.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.